Nie do wiary, Balboa idzie prosto na ciosy Dixona. Wymieniają prawe sierpowe. Dixon nie ma już siły zadawać ciosów. Znokautuj go! Co mówiłeś synowi? Nie chodzi o to, jak bijesz, lecz ile przyjmiesz ciosów, by móc dalej walczyć. Ile przyjmiesz ciosów, by móc dalej walczyć. Wstawaj. Wstań! Kolejny niezwykle bolesny cios na korpus. Niecałe dwie minuty do końca. Nikt nie wierzy, że Balboa wstał. Rocky kontratakuje z furią. Powal go. Wymieniają ciosy. Balboa bije na oślep. Pokonaj go. Jesteś wielkim czempionem. Masz serce. Dzięki za tę walkę. To najwspanialsza rzecz, jaką widziałem. To jest boks. Pokazał ci, jak się walczy. Poli, przepędziłem już tę bestię.
One of the most overused words in sports, guys, is incredible.
Najbardziej nadużywane słowo w sporcie niewiarygodne.
I hate to say it.
Wstyd mi to mówić, ale to było niewiarygodne. Panie i panowie, zanim zerkniemy na werdykty, nagrodźmy brawami tych wojowników wagi ciężkiej.
Werdykt nie jest jednogłośny. Adelaide Byrd dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu czterech dla Dixona. Chuck Champer dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu czterech dla Balboa. I Bill Graham dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu czterech dla zwycięzcy i nadal niepokonanego mistrza świata wagi ciężkiej Masona The Line Dixona.